Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Słowa Pana Jezusa wypowiedziane z krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Była godzina 6 i do godziny 9 zapadły ciemności po całej ziemi, albowiem zaćmiło się słońce. Dziwne zjawisko. Kiedy Pan Jezus rodził się o 12 w nocy, wtedy światłość Boża oświecała pasterzy z różnych stron. Teraz, kiedy został powieszony na krzyżu o 12 w południe, zapadły ciemności po całej ziemi. Dlaczego? Umiłowani, bo promienie słońca nie mogły oświetlać straszliwego grzechu bogobójstwa. Nie mogły przyświecać tej światłości, które oświeca każdego przychodzącego na ten świat, która zawierała oczy i dogorywała na krzyżu. Dlatego słońce nie mogło patrzeć na tą zbrodnię bogobójstwa. Umiłowani, już prawie dobiega 3 godziny, jak Pan Jezus wisi na krzyżu. Ból ciała niesamowity, piekące rany gwoździ, tytaniczne bóle mięśni, klatka piersiowa twardnieje, że nie może dychać, dusi się. Przytem ból duszy, bo czeka go pewna śmierć i to śmierć tak podła, pomiędzy oczywiście największymi zbrodniarzami.
Z drugiej strony nie ma ani słówka pociechy czy współczucia ze strony tych, którzy stoją pod krzyżem. Ani słówka współczucia, tylko szyderstwa i śmiechy. Na dodatek jeszcze nieubłagana straż sprzątnęła sprzed oczu Pana Jezusa jego matkę i ucznia, którego miłował. I w tej absolutnej samotności, dramatycznej samotności, Pan Jezus wypowiada potężnym głosem słowa: Eli, Eli, lama sabaktani. To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Oczywiście cierpienie Pana Jezusa sięgnęło dna. Upokorzenie. Upokorzony był aż do śmierci, jak powiedzieliśmy ze złoczyńcami. Umiłowani, ale są to słowa mimo wszystko przedziwne, bo że człowiek żali się na człowieka, jest to częstym wydarzeniem. Że Bóg żali się na ludzi, jest to też zrozumiałe. Ale że Syn Boży żali się na Boga, to jest trudne do zrozumienia. Umiłowani, nie jako Bóg, ale jako człowiek w zupełnej samotności na dnie cierpienia, w którym mu już nikt pomóc absolutnie nie może, wznosi ręce do Boga. Wznosi ręce do Boga, bo tylko w Bogu jest jedyny ratunek i jedyne zaufanie. Umiłowani, tak, to wołanie Pana Jezusa jest trudne do zrozumienia. Ale Pan Jezus, jak mówi Pismo Święte, przeszedł ziemię dobrze czyniąc, wielokrotnie, wielokrotnie płakał nad ludźmi, Żalił się. Już jako małe dziecię płacze, ponieważ nie ma dla niego miejsca, tylko w stajni się narodzić. Wielokrotnie Pan Jezus żalił się, że czynił cuda, głosił wspaniałe nauki, a niestety nikt go nie przyjął pod dach. Nie miał gdzie Syn Człowieczy skłonić głowy. A umiłowani Jerozolima, która była przez niego w szczególniejszy sposób uszanowana, uprzywilejowana, zawsze usuwała go poza granice swojego miasta. Żalił się niejednokrotnie Pan Jezus. Jeruzalem, Jeruzalem, tylekroć chciałem Cię zgromadzić pod moje, jak kokosz gromadzi swoje pisklęta, a nie chciałoś. Dlatego przyjdą na Ciebie straszne dni. Umiłowani, Pan Jezus wielokrotnie ubolewał i płakał, choćby nad losem swojego ucznia, którego przychodzi zdradzić znakiem miłości, czyli pocałunkiem. Przyjacielu, po coś przyszedł zdradzić Syna Człowieczego? Umiłowani, tak. Pan Jezus niejednokrotnie żalił się i niejednokrotnie płakał wtedy, kiedy żył na ziemi. Ale umiłowani, dzisiaj również Pan Jezus niejednokrotnie płacze. Płacze nad nami, nad światem, nad ludzkością, nad swoimi wyznawcami płacze i żali się. Umiłowani, w przyszłym roku będziemy obchodzić 1050. rocznicę chrztu Polski. 1050. rocznicę. To było niezwykle ważne wydarzenie historyczne. Od momentu chrztu zaistniała historycznie Polska. I umiłowani, patrzcie, co się u nas w Polsce teraz dzieje. Jakie jest przyspieszenie dechrystianizacji naszego narodu. Jak nasz Sejm, nasi posłowie podejmują ustawy przeciw Chrystusowi, przeciw chrześcijaństwu i zapowiadają kolejne i następne. Umiłowani, czy nie płacze nad tym Jezus?
Nad najbardziej katolickim krajem, który w takim przyspieszeniu, jak gdyby poganiany przez szatana, podejmuje coraz to nowe antychrześcijańskie ustawy. Umiłowani, a patrzmy na tych naszych posłów, senatorów, którzy jak są wśród nas, w kościele się afiszują swoją bytnością, ale tam podnoszą ręce za ustawami przeciw Chrystusowi, przeciw Kościołowi. Czy nie ma nad czym płakać? Nad tą straszliwą obłudą? A czy Pan Jezus nie płacze nad tyloma dzisiaj małżeństwami rozpadającymi się jedno po drugim i nad tyloma małżeństwami dzikimi, które zawarte są przez ludzi ochrzczonych, ale jednak nie przystąpią do sakramentu świętego? Czy to nie jest nad czym zapłakać? Umiłowani, albo popatrzmy choćby na młodzież, która coraz bardziej z niej pustoszeją kościoły, idzie na manowce. Czy nie ma nad czym zapłakać? Umiłowani, dzisiaj nawet tym maleńkim dzieciom nie ma kto wrzucić do serca ziarna wiary. Nie mają rodzice czasu na tą sprawę. Czy nie można na tym zapłakać? I czy rzeczywiście Pan Jezus nie płacze nad tymi dziećmi? Umiłowani, albo Dzień Święty. Prawie 60% ludzi katolików nie przychodzi na mszę świętą. Proszę dzisiaj popatrzeć, gdzie jest więcej samochodów, pod kościołami w niedzielę czy pod marketami? Co tam do marketów są tylko niewierzący idą? Gdzie jest przykazanie pamiętaj, abyś dzień święty święcił? Czy niedziela służy do profanacji i do znieważania Pana Boga? Czyż nie ma nad czym zapłakać? Drodzy i umiłowani, nasi ojcowie tyle poświęcili trudu, tyle poświęcili krwi, tyle poświęciły nasze matki łez o to, żeby Polska była katolicka, żeby Polska była Polską. A dzisiaj to wszystko szybko wyprzedajemy, to co polskie, to co katolickie, wszystko szybko. Wystawi nam następne pokolenie rachunek, na którym będzie wypisane zdrajcy.
Nie tylko ci, którzy zdradzili podniesieniem ręki, ale i ci, którzy kulą głowę i udają, że nie widzą i nic nie robią. Umiłowani, bo dopiero w tym tygodniu zostali ukarani obrońcy życia. Po 8 tysięcy grzywny nasz sąd w Rzeszowie im przydzielił. Sąd w Przemyślu pozwał arcybiskupa Michalika, co jest niesłychane nawet za czasów komuny. Owszem, sądzono księży, ale nie biskupów, a dzisiaj arcybiskupa powołuje się na sąd i nie ma nad czym zapłakać. Spójrzcie, do jakiego momentu doszliśmy w naszej ojczyźnie. Do jakiego momentu doprowadzają nas te elity. Ale te elity mają mandat otrzymany w głosowaniu, nieraz w nieświadomości, w głupocie, ale jednak jesteśmy za to odpowiedzialni. Umiłowani, pod iloma to sztandarami nasi ojcowie walczyli o Polskę wolną i katolicką. Nie tylko wolność, równość i braterstwo, ale Bóg, honor i ojczyzna. To były trzy największe wartości. Bóg, no bo nic nad Boga. Honor to jest poszanowanie swojej osoby, swojego słowa, swojego postępowania i ojczyzna. Matka, żywicielka, przepojona potem i krwią naszych praojców. Czy nie czas, by wrócić do tych wartości? Czy nie czas, by je zakorzenić w naszym narodowym życiu i w naszych sercach? Dlatego, umiłowani, dzisiaj też Pan Jezus na pewno boleje nad tym naszym narodem i mówi tak, jak kiedyś mówił do Jerozolimy: Polsko, Polsko, tyle razy przytulałem Cię do swojego serca i serce moje było otwartą bramą do nieba, przede wszystkim dla waszego polskiego narodu. A dziś jak mi się odpłacacie? Polsko, Polsko, Tobie dałem swoją matkę za Twoją królową, a dzisiaj zdzierasz z jej głowy koronę i dajesz feministkom. Tak postępuje katolicki naród?
Umiłowani, odpowiedzialność za to, co się dzieje dziś, teraz, ponosimy absolutnie wszyscy. Nikt z nas nie może być usprawiedliwiony, jeżeli nie zabiera głosu i nie chyli głowy. Trzeba rzeczywiście stanąć w obronie tych największych wartości: Bóg, honor i ojczyzna. I chciałbym zwrócić się jeszcze raz do Boga, tak jak ongiś zwrócił się Pan Jezus. Boże nasz, Boże nasz, nie opuszczaj nas, bo do kogo pójdziemy? Wrogowie nasi tylko czyhają, by nas rozdrapać, zniszczyć i zabić. Nikt nie stanie w naszej obronie, tak jak było dotąd, jeżeli Ty, Boże nasz, nie staniesz w obronie naszej. Amen.